Nie wiedziałem, że tu jesteś. Spałeś, gdy przyszedłem. Byłem wykończony i poszedłem odpocząć. Musimy zebrać siły. Co z tym specjalistą, który mają obejrzeć? Wyjechał na prowincję. Czekam na jego telefon. Można znaleźć innego. Albo sam ją zbadaj. Nie czuję się na siłach. Lepiej, żeby to zrobił on. Nadal chcesz decydować w sprawach Mariczuj? Mimo tego, co się stało? Nie jestem w nastroju, by się kłócić. Wiesz, gdzie jest Blanka? Rano odwiozłem ją do domu i nie wróciła tu. Dlaczego pytasz? Z ciekawości. Co chłanito? Śliczny huanito. Zabawiam go, żeby nie płakał. Kandelaria jest w sypialni i przygotowuję mu kąpiel. Prawda, że śliczny? A Maria de Jesus oddała go nam pod opiekę. Tobie. Oddała go tobie. czyż nie jesteśmy jednością? Byłoby straszne, Juanito, gdyby mama nigdy już nie mogła cię zobaczyć. Jak do tego doszło? Czy to był przypadek? Niestety wiele wskazuje na winę pewnej osoby. Dlaczego mówisz niestety? O kogo chodzi? Musisz być bardzo zajęty, ale zawsze znajduję czas na przyjemności. Zatańczymy? Oczywiście Rodolfo. Jak pan śmie? Panna Estefania Velarde? Tak, to ja. Pozwoli pani ze mną. O kogo chodzi, Patricio? O Estefanię. Podejrzewa się, że to ona załadowała broń ostrymi nabojami. Policja pojechała po nią do Acapulco. Tego już zawiera. Za wiele. Mogę w czymś pomóc? O co chodzi? Pozwoli mi pan obejrzeć odznakę? W porządku. Jest pan krewnym tej pani? Nie. Poznałem ją w hotelu parę godzin temu. Pójdzie pani ze mną? Nie ma pan prawa. A może jestem zatrzymana? Nie wydano nakazu zatrzymania, ale ma pani złożyć wyjaśnienia. Zatem nie muszę iść teraz z panem. Polecono mi przewieźć panią do stolicy. Dziękuję. Pojadę tam sama. O ile wiem, jest tu pani z ciocią. Owszem. Przyjechałyśmy odpocząć, a pan nam to uniemożliwia. Przykro mi, ja tylko wypełniam rozkazy. Jak mnie tu znaleźliście? Szef mnie tutaj przysłał. O co wam chodzi? Bo ja nie mam pojęcia. Ani ja. Wszystkiego się pani dowie. Proszę stawić się jutro o 11 w wydziale śledczym. Życzę przyjemnego wieczoru. Przepraszam. Proszę. Co za bzdura? Pewnie jakaś błahostka. Mam nadzieję. Muszę cię zostawić. Mam wykonać ważny telefon. Przepraszam. Do zobaczenia. I oby wszystko dobrze się skończyło. Jest mi dziś smutno. Nie chce mi się nawet spać. Opowiedz mi bajkę, albo pokaż jakąś sztuczkę. Lepiej jutro. Musisz się wyspać. Mówię ci, że nie mogę zasnąć. Dlatego przyszłam z kumplem do ciebie. Proszę cię, nie bądź niedobra. Więc może się pobawimy. W co? W chowanego. Jeśli mnie znajdziecie, opowiem Wam bajkę. Nigdy nam się to nie uda. Kto wie? Może jednak. Policz do dziesięciu. Kiedy skończysz, zacznijcie mnie szukać. Zamknij oczy. Zamknij. Raz. Dwa. Trzy. Quatro. 5 Sześć. Siedem. Osiem. I No to szukajmy jej kumpelku. Musimy znaleźć babcię Marianę. Gdzie jesteś, babciu? Babciu, gdzie jesteś? I jak ci poszło? Sprawdziłam. Ten staruch jest właścicielem rozlicznych firm. Lepiej złap go, bo nie znajdziesz drugiego takiego nawet w Vegas. Wszystko spaliło na panewce. Co się stało? Dopadła mnie policja. Co ty mówisz? Co ty mówisz? wersji polskiej studio publishing tekst Teresa Błodaczyk czytał Mariusz Siudziński